Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Karolek 95 i jakieś 2 lata temu, prawie 3 lata temu robiliśmy sobie reakcję na jedzenie z reklam versus rzeczywistość i ten filmik w 2 lata miał 2,2 miliona wyświetleń, gdzie ludzie bezczelnie oszukiwali w reklamach i kłamali nas, że taki burger w McDonaldzie dostaniesz, a dostawałeś pół gryzka, no może troszeczkę więcej, natomiast nie było to takie same jak w reklamach. No i dzisiaj zrobimy sobie kolejny taki odcinek, także jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków, zostawcie już teraz łapeczkę w górę. Moi drodzy, macie na to 6 sekund. Jak w reklamie, powinieneś mieć 6 sekund, ale dawno powinieneś już zostawić łapeczkę w górę. Zapraszam was, zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy. Jedzenie po roku w Kambodży. Dobra, moi drodzy, zaczynamy od rollmopsów, proszę bardzo. Czyli w reklamie wyglądają przepięknie i tak dalej, można je kupić, skonsumować, proszę bardzo, ale już po 48 godzinach, no nie wyglądają najlepiej. One powinny przyciągać dużo much z racji tego, że jest to ryba i to turbo śmierdzi. Oczywiście wyciągnięte, tym bardziej jak jeszcze leżało sobie w oleju, no to już w ogóle. Zobaczcie, 4 dni, zaraz będziemy mieli 5-dniowe rollmopsy, które już lekko można by powiedzieć, one trochę jak w piekarniku, zachodzi ta skóreczka po bokach, no i jest to na tyle spoko, że faktycznie mogłoby być i odrobinę smaczne, ale już nie po 7 dniach. A to dalej, no delikatnie, już jakieś muchy się pojawiają, ale po 12 dniach dalej nikt nie kwapi się, żeby spokojnie podejść i to po prostu zeżreć od środka. Może dlatego, że to tak długo leżało gdzieś w occie albo w jakimś, no nie wiem, czymkolwiek. Dziwi mnie to. To powoli gnije i tak dalej, pleśnieje, ale żadnej mrówki, żadnej muchy, niczego. Jak zacznie wychodzić pleśń, to powinni również zachodzić jakieś drobne robaki. O, i widziałem jakąś pierwszą mrówę. Pierwsza mrówa się pojawiła, to się coraz bardziej skurcza po 20 dniach. Teraz już to wszystko przyspiesza, mamy 22 dni. No i ten rollmopsik już taki nieapetyczny. Co prawda 22 dni w zalewie może sobie leżeć, później możemy go zjeść, ale tylko w zalewie, tylko w opakowaniu, nie otwieranym. Jak już będzie otwarte, no to prawda, im dalej w las, tym grzyby ciemniejsze i gorsze, prawda? Chyba że chcemy zbierać borowiki, prawda? A nie muchomory trujące. No i oczywiście puszczono od tyłu. Także zjadłbyś takiego rollmopsa 20-dniowego? Wydaje mi się, że nie wiem, ale to już wszystko zależy od ciebie. Tutaj mamy jakiś amaralis, wzrost amaralisa. Czyli reklama pokazuje, że po 2 dniach on powinien wyglądać jak sadzonka, ale już za chwilę powinien wystrzelić tak, że pani, czy to jest jakiś tulipan? Czym jest amaralis? Ja się nie znam. No, wygląda to zatrważająco, w sensie wychodzi z kokonu. Powiedzmy, że porównajmy to do motyla, to też całkiem ciekawe. No i proszę bardzo, mamy słupek, pręciki, Ramusus bulbosus i po 16 dniach, proszę bardzo, to jest żonkil? To może być żonkil. Wykluły się aż 3 sztuki po 20 dniach, proszę bardzo. Teraz będzie prawdopodobnie pokazany też profil tego całego, czyli profil tego, ale pokaz, jak on gnije, jak on później oczywiście, nie mając już dostępu do wody, ewentualnie do zatrutej, zgnitej, starej wody, nie rozwija się tak, jak powinien, czyli ożył, obumarł, no i to wszystko w miesiąc, czyli masz miesiąc na to, że kwiatek rośnie, obumiera, proszę bardzo. I rosną kolejne! No tego się nie spodziewałem. Miałem nadzieję, że jego koledzy gdzieś tam z Czartoryskiej nie przyjdą. A tu jednak wychodzi kolejny, gdzieś wykluwa się, czyli tamten już Zgnity, spleśniały i wychodzi jego ziomek. Mówi: nie, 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 musimy zachować naturalny wzrost żonkili. Hashtag żonkile, czyli po 80 dniach, a właściwie po 60 powinien wykluć się następny. No, wzrost żonkila. Nigdy nie spodziewałem się, że będę wyglądał wzrosty żonkili na swoich filmach, prawda? No ale reklama pokazuje, że możesz takiego kupić, sam sobie wyhodować i byłoby spoko. Mamy gnicie jabłka. Już 6 dni i to jabłko jeszcze jest zjadalne. Ono oczywiście szerszeń sam z niego nie wyleci, chyba że wcześniej by się do niego dostał. Co? Po 14 dniach coś dopiero zaczyna się z tą skórką delikatnie się marszczyć. 20-dniowe jabłko i nic się z nim nie dzieje? Co? To jest niemożliwe. Wystarczy, że to nie jest możliwe, chyba żeby leżało w lodówce. Wiecie, o co chodzi, że jeszcze odpowiednia komora kriogeniczna, która zamyka pory tego jabłka i ono się w odpowiedni sposób nie rozwija, no to jeszcze tak. Ale po miesiącu, a z nim nic nie jest, na pewno jest bardzo dojrzałe, już może być turbo słodziutkie i jeszcze by było zjadliwe. Jak widzimy, po 119 dniach delikatnie zaczyna się marszczyć i już teraz nadaje się tylko na suszę. Ale wiesz jak jest, no 130 dni, czyli ponad 4 miesiące, zaraz będzie 5 miesięcy, od kiedy to jabłko zostało po prostu położone na stole i ono będzie gniło jak dynie. 205 dni, no teraz to już zaraz się przewróci na lewo. Ono, zobaczcie, o milimetr się przekrzywia, bo zaczyna powoli gnić. 228 dni, przecież to już wygląda jak to jabłko jakby było wędzone, a może ono się wędzi. O, zmienia kolor, proszę bardzo. Czyli tu już będzie kompletne zgnicie. Roczne jabłko, komu się chciało, w sensie temu typowi, trzymać rok jabłko w jednym miejscu? O, tam już coś jest konsumowane. Co prawda nie wiemy do końca. Pająki, o proszę bardzo, czyli mamy pająki, które spokojnie to jedzą. No i gościu zostawia losowe rzeczy w losowych miejscach na rok, a potem przychodzi i mówi, zobacz. No teraz wygląda to jak pomarszczona żurawina, ewentualnie śliwka. No i wraca już do swojej pierwotnej formy. No i fajnie, dzięki. A tutaj mamy loda, który będzie się rozpuszczał powolutku. Wydaje mi się, że to jest... Rozpuściłby się znacznie szybciej, chyba że ten właśnie twister, bo tu mamy określonego twistera, który się roztapia w ten sposób. No i w reklamie wygląda pięknie, ale wystarczy, że gdzieś go tylko położysz, się po prostu rozpuszcza, rozmelca. On mi się wydaje, że ten gościu od góry suszarką to pompuje gdzieś tam, no nie ma innej opcji. No i on wraca z powrotem. Zobaczcie, czyli było, minęło, ale wraca. A ten lód po 20 minutach wyglądał jeszcze zjadliwie. O kuźwa, mamy konika polnego i on sobie leży. Po prostu. Lekko mu się podnosi noga. Godzina. Zaraz będą 2 godziny. Panie koniku polny, ja mam w ogóle nie dość, że arachnofobię, to koniki polne. Jak kiedyś budowałem dom i wyobraźcie sobie, że te koniki polne wskakiwały mi po prostu do domu przez okna, jak jeszcze miałem stan surowy otwarty. No dobra, nie będziemy oglądali jedzącego konika, wystarczy mi, że ja mam konikofobię. Tutaj mamy samoczynnie napełniany sok marchewkowy i on będzie ileś tam stał, prawda? No takie napoje zazwyczaj to jest kwestia kilkunastu, kilkudziesięciu godzin, że one już będą absolutnie nie do wypicia. Z racji tego, że jest to sok prawdziwy, marchewkowy, no nie, no 3 dni na pewno nie, po 3 dniach już by był zgierowany. Ja w to absolutnie nie uwierzę. O, już zobaczcie, coś zaczyna się dziać. Sam w sobie kapie. Kapie sam na siebie, ty. Zobacz. O, i po 120 godzinach, po 6 dniach prawie, zaczynają pojawiać się zgierowania.
Zgierowanka, proszę bardzo. To odpływa, normalnie pływa po swojemu. Już mamy idealny moment, w którym możemy zobaczyć, że to wszystko będzie pokrywane pleśnią. Ale nie po 8 dniach. No wydaje mi się, że stałoby się to znacznie, znacznie szybciej. Więc mamy, proszę bardzo, tutaj zielone wyspy dziewicze, które spokojnie sobie obrastają. I to powiedzmy, że wyspa na samym środku plus jakiś piasek dookoła. I mamy stworzony ekosystem dla różnych zwierząt, które mogłyby tu mieszkać. Między innymi jakiś plankton zwierząt, bardziej dla ameb, dla mikrobów i dla różnego rodzaju insektów. 365 godzin wystarczy mi, to prawie jak 365 dni. Mamy 10, 20, 30, 40 godzinny pomidor, który dojrzewa. Proszę bardzo, czyli wiadomo, no to jest standardowa rzecz, jeżeli urwiesz pomidory, które nie są jeszcze dojrzałe i położysz je w jakimś miejscu, no to one nagle zaczynają spokojnie i kulturalnie dojrzewać. Tylko nie mogą przegnić. No i to już jest taki kolor, który mógłby świadczyć o tym, że można spokojnie takiego pomidorka skonsumować. Natomiast twórca kanału zostawia go na dłużej i niestety on za chwilkę będzie mu gnił. Po 12 dniach już jest tak czerwony, jak twoja po wywiadówce, jak dostajesz od ojca, który przychodzi i mówi ci: o synu, synu, byłeś niegrzeczny, twoja będzie wyglądała jak ten okshartowy pomidor. 35 dni, no i teraz dopiero osiada na laurach. Zostaje zjadany przez jakieś małe, białe larwy, insekty, mikroby. Co to jest? To będą larwy, prawda? Nie chcę wiedzieć, co się będzie działo później w środku, bo tak jak mówię, gnijące owoce, warzywa to jest stworzony po prostu ekosystem dla owadów, insektów i tak dalej. A wystarczyłoby wrzucić jedną małą madę, która zaczęłaby to wyżywiać, rozmnażać się i tak, no sama ze sobą to tak nie bardzo mada, ale na przykład parkę, nie wiem jak to jest u mad, czy mady muszą być w parach, czy muszą być... Czy to jest rozmnażanie, rozumiecie, że dwie dziewczynki, dwie mady, czy dwa mady, czy dwie mady, wiesz o co chodzi? No i po 47 dniach już ten pomidor. Ktoś ci daje $1 000 000, a ty jesz tego pomidora. Co robisz? Jeszcze nie. Na co się decydujesz? Napisz w komentarzu. I mamy żelkę. 2 minuty, 10, 20. Ale co się z nią dzieje, ty? W jaki sposób ona niby... Czy ona się rozpuszcza, czy ona zostaje... A w kwasie jest. Gummy bear in acid. A, C, I, D, acid, acid. Po 2 godzinach w kwasie żelka nie wygląda już tak, jak powinna. Wygląda wręcz kiepściutko. Bardzo kiepściutko. Bardzo kiepściutko. Jest coraz mniejsza. Wygląda jak kciuk. Musztarda wasabi będzie gniła, tak? Prawda? Jest rozłożona w formie emoji kasztana. No i co? Emoji kasztan wasabi. Niech gnije. Dawaj godziny albo minuty. Ile będzie wystarczyło? A, czyli w minutach to ona dopiero osiadła cała i stworzy się na niej naturalny pancerz. 26 godzin. No i dobra. To 30 kilka godzin? Ona brązowieje. Czy to jest normalne? Musztarda zmienia się w emoji kału. Czyli ona zbrązowiała sobie. Jak sztolec. No i dobra.
No i wyborna musztarda. Nakładałbyś taką na kanapkę? I tu, moi drodzy, mamy mróweczki versus ciasteczko. Po godzinie, czyli zostały wypuszczone mrówki na łowy i będą żarły. I one żrą. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. To ciastko szybko zniknie, dlatego że mrówki są bardzo pracowite. No i pracowite i one oczywiście postanowiły, że szybko je obiorą ze wstydu. Więc potrwa to, myślę, około 24 godzin. Może i szybciej. Zleciały się całe rodziny z krewnymi kumplami. No, obstawiałem 24, to będzie znacznie szybciej, bo jest ich tak dużo, że pochłaniają. To może w 12. Tak obstawiam, że w 12. No i dobra, dobra, starczy. Niezłe reklamy mrówek. No i to tyle, moi drodzy. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał i chcecie więcej jedzenia z reklam versus rzeczywistości po prawie 3 latach, to zostawiacie łapeczki w górę. Tu macie czas na zostawienie łapeczki w górę. Czas minął. Tyle, trzymajcie się, mistrzowski łokieć. Na razie.